Słuchajcie, dzisiaj były moje urodziny. Patrzcie, ile prezentów jest. I tak, było w Candy Parku, dostałam taką laurkę. Gdzieś jeszcze cukierasy, ale nie wiem, gdzie one są, może w tej torbie. O, znalazłam. I takie cukierasy ogólnie dostałam. O, takie. Hula hop mam do mojej przyjaciółki, baloniki. Policzymy, ile tych dużo prezentów jest. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Okej. dwanaście. Tu jest kuki. Zostałam moją wymarzoną kukią z taką weterynarkę. I ogólnie tak, cukierasy były w torebkach. I taki o zestaw. No i dużo prezentów. Papa. Życzę Wam, no jak ktoś ma urodziny, to napiszcie w komentarzu i papa.